Kłótnia, kiedy on przychodzi pijany do domu. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, księżyc, co wychodzi naprzeciw, as kielichów. Wynik, odpowiedź, rada, umiarkowanie. Sedno, księżyc. Depresja, lęk. To są również sytuacje, które ulegają zmianom. To jest również spostrzeżenie świata w inny sposób. Ten świat może zmienić się w sposób diametralny. To może być zmiana poglądów, gdzie wcześniej twardo trzymaliśmy się przy swoich poglądach. To jest również spotkanie osoby, która odmieniła nasze życie. Mogły również pojawić się ważne doświadczenia życiowe. Tutaj mógł dotrzeć do człowieka rozsądek i teraz stał się rozważny, ale nie chce się przyznać do swojego błędu. Co wychodzi naprzeciw? As kielichów. Naprzeciw mogą wyjść dwa aspekty. Pierwszym aspektem może być miłość do kogoś, ale jej nie pokazujemy, albo to jest brak miłości do kogoś. A drugim aspektem może być taka operacja bankiet, czyli nie po to Pan Bóg wymyślił fermentację, żebyśmy wodę pili. Wynik, odpowiedź, rada, umiar. Ja zawsze mówię, że alkohol jest dla ludzi, ale niech ten alkohol będzie pity z umiarem. Są również inne aspekty czy wartości, które też sprawiają przyjemność. Dziękuję i to wszystko. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Pod filmem jest kontakt do mnie. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.